Nie otrzymałem, ale coś już mi żona pisała, że, że nie będzie mnie w jej urodziny, z czego się bardzo cieszy. <laughs>
Skoki narciarskie spod skoczni, tam z miejsca, gdzie dziennikarze się kłębią, to takie małe kropeczki spadające, ale nawet my widzieliśmy, że w pierwszej serii to szans ci natura nie dała.
No niestety, mm, nie dała mi. <laughs> No, nie, nie trafiłem po prostu w pierwszej serii z warunkami. Moje odczucie, jak chodzi o skok, było, było dobre. Trener też potwierdził, że, że, że było ok, ale niestety w, takiej, w takim dosyć wrażliwym miejscu jak dla skoczka zabrakło wiatru i, i domyślam się, że tam był wiatr z, z tyłu skoczni, bo nie poczułem nic pod nartą, po prostu jakbym spadł piętro w dół i, i stracił, straciłem wysokość. No, próbowałem robić co w mojej mocy, żeby ulecieć jak najdalej, ale niestety no, udało się tylko te sto trzynaście metrów skoczyć, coś takiego.
Nie było dużo czasu na złość, na przemyślenie, trzeba było dosłownie biec na górę.
Tak, dokładnie. Raczej, raczej nie było złości, bo to są skoki narciarskie i, i na warunki niestety nie mamy wpływu. Byłem oczywiście jakoś tam zły, rozcza- rozczarowany, że akurat ja tak trafiłem, ale nie mam na to wpływu i, i chciałem po prostu atakować w drugiej serii, co z jednej strony się udało.
Wczoraj ty szósty, dzisiaj Paweł Wąsek szósty. Ważny dzień, myślę, dla waszej grupy, bo pokazujecie, że nie jesteście rezerwowymi.
Tak, dokładnie. Stać nas na, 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 takie, na takie lokaty yy, i, i myślę, że te zawody to, to potwierdzają. Yy, Paweł, Paweł dzisiaj szósty, ja wczoraj. Myślę, że to są naprawdę, naprawdę faj, fa, fajne, yy, fajne wyniki.
No ale to Aleksander Zniszczoł pojedzie do Planicy. Na pewno pojawia się uśmiech pod tą maseczką.
Tak, dokładnie. No jeszcze żadnych takich informacji nie otrzymałem, ale coś już mi żona pisała, że, że nie będzie mnie w jej urodziny, z czego się bardzo cieszy. <laughs> Więc nic no, robić swoje ze skupieniem i, i dalej skakać.
Jak się skupić na tych skokach, kiedy mamy informację przed zawodami, że jedna z nacji będzie wykluczona, że dyrektor Pucharu Świata zostaje w pokoju hotelowym. Wracamy teraz, a tutaj białe postacie zakutane w te stroje ochronne. Jak się odciąć od tego?
Nie patrzeć na to. <laughs> To no, yy, zachować wszelkie środki ostrożności, nosić maseczkę, myć ręce, dezynfekować, yy, uważać na siebie. Yy, i, i, i myślę, że to jest ciężka sytuacja dla wszystkich, bo mm, jesteśmy testowani dosyć często i myślę, że przy takiej ilości y, testów y, może lub nie musi wkraść się, wkraść się jakiś błąd. Y, więc y, no po prostu trzeba, trzeba na siebie uważać. No to też jest sytuacja kolejna, na którą nie mamy wpływu, bo y, robisz wszystko, żeby, żeby po prostu się y, nie zarazić. Y, uważasz na siebie. Y, I tylko tyle możesz z tym zrobić, tak? Y, więc to jest kolejna sytuacja poniekąd, na, na którą nie mamy wpływu.